Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w obiecanym unboxingu na moim kanale. Yy, Słuchajcie, na super profesjonalnym statywie składającym się z kilkunastu pudełek yy, z grami mogę tutaj teraz nagrać ten unboxing. No i jak widzicie sami po tytule filmu, będzie to kolekcja Sims. Od razu mówię, że nie jest to pełna kolekcja, ponieważ nie posiadam jeszcze ym, dwóch rzeczy, jeśli chodzi o Simsy. Jedna taka mniej ważna, druga bardzo ważna. Jednak ym, w związku z nadchodzącym Sims cztery, które y, kupuję i będzie seria, postanowiłem skolekcjonować serię Sims. Jednak uprzedzając pytania, yy, nie będę kolekcjonował dwójki ani trójki, jest tego za dużo, nie interesują mnie te gry w ogóle, natomiast będzie to oczywiście kolekcja pierwszych Simsów, słuchajcie, i mm, wiążę z tą serią mega sentyment, dlatego po prostu postanowiłem skolekcjonować tą serię, jako że wcześniej już e, posiadałem trzy dodatki do Simsów, proszę bardzo. E, Balanga, wakacje oraz Gwiazda. Posiadałem już te trzy dodatki wcześniej, więc postanowiłem skolekcjonować resztę. I nadarzyła się taka okazja i po prostu je mm, mam. Ok, mam dwie paczki, które dzisiaj do mnie dotarły. No i po prostu sobie je otworzymy i sprawdzimy zawartość. Pierwsza paczka, dobrze zamknięta. Jak widzicie, są trzy dodatki. Otwórzmy. No i dobra. No i mamy, słuchajcie, trzy dodatki. Proszę bardzo. Randka, zwierzaki oraz światowe życie. Proszę bardzo, Sims Randka. Postaram się jakoś tam wam to pokazać w miarę. The Sims Randka, dodatek do gry. No i tutaj mamy opis. Otworzę sobie jeszcze, sprawdzę. Tu jest numer seryjny. Tutaj natomiast znajduje się płyta, którą tam nie bardzo chyba widać. No i jest też instrukcja. Z tyłu coś jest? No z tyłu jest y, miejsce na wpisanie numeru seryjnego. Oczywiście numer seryjny jest wpisany. No. A więc kolejny dodatek y, do pierwszej części Simsów. Następnie dodatek zwierzaki. Słuchajcie, naprawdę o, wiążę z Simsami pierwszymi ogromny sentyment. Nawet sobie zainstalowałem ostatnio jedynkę i trochę grałem. Proszę bardzo, Simowi ulubieńcy. Zawartość pudełka to płyta z grą. Jedna. Nie miały być dwie tutaj przypadkiem w tych Simsach. No nie wiem, jak to było ze zwierzakami. No i instrukcja.
No. Także tak to wygląda. Z tyłu jest numer seryjny. Czekajcie, ja się tutaj sprawdzę, bo napiszę dysk pierwszy, jak byk. Więc powinna być też i druga płyta. Nie wiem, co się tutaj e, stało. Oczywiście napiszę do użytkownika, od którego to kupiłem, co jest z drugą płytą. Chyba że po prostu tak jest napisane i tyle. No i trzeci dodatek z tej paczki to Światowe Życie, czyli pierwszy dodatek do, mm, do Simsów. Unikat być może. Oczywiście niniejszy dodatek wymaga oryginalnej gry The Sims, którą również chcę zamówić. Znaczy, no już prawie zamówiłem, ale no wyprzedziła mnie jedna osoba, no i niestety jej nie zamówiłem. No ale to tam jeszcze się skolekcjonuje. Proszę bardzo, to jest płyta ze światowym życiem. Natomiast tutaj mamy instrukcję. Ok. Także kolejny dodatek jest. W sumie słuchajcie, dodatków do pierwszych Simsów jest siedem. Um, I jest jeszcze oczywiście podstawa. Jak widzicie, tutaj mam na razie sześć, no i jeszcze jeden dodatek. Myślę, że ci, którzy ogarniają temat, to wiedzą, co to za dodatek. To tak sobie odłożę. Tutaj w ogóle widzicie, że to jest tak krzywo. Tutaj mam ten aparat i w ogóle o, powinno być tak prosto, no ale mam trochę tak krzywo, no bo super konstrukcja, no niestety jest jaka jest. No i słuchajcie, jeszcze tutaj mamy jedną paczuszkę, więc to idzie na bok, otwieramy ją i sprawdzamy zawartość. Ok, jako że nie miałem przy sobie żadnego noża ani nic takiego, to musiałem po niego iść i sobie tutaj odpakować. Wyjmijmy z pudełka, czy z koperty. I jeszcze mamy folię, którą sobie tutaj już odpakujemy bez problemu. Ok, otwieramy, wyjmujemy. No co jest? No i dobra. Ostatni dodatek to abrakadabra. I nawet zawiera płytę demo z materiałami ekskluzywnymi Sims dwa. Ekstra. Pudełeczko jest dość ciężkie w porównaniu do tych poprzednich. Z tyłu oczywiście opis, uwaga, twoi simowie opanowali magię. Nowa dzielnica magiczna, ble, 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 wiadomo. Ojej, płyta wyleciała. Ale jest tak, pierwsza płyta, tutaj mamy... Ojejku, fajne rozwiązanie. Dysk trzeci, dysk drugi. Tutaj w dysku drugim jest... E, jest druga płyta z Simsami. Natomiast tu, gdzie piszę dysk trzeci, jest... Już tutaj otwieramy. Ekskluzywne materiały dodatkowe z gry Sims dwa.
Super. No i mamy też instrukcję, tu już taka kolorowa, ładna, fajna. I z tyłu pewnie jakiś kod. No zgadza się. O, i taka mała jeszcze reklama dotycząca Simsów. Jej! No właśnie, także słuchajcie, no to było y, takie prawie skolekcjonowanie serii Sims, no bo nie posiadam części pierwszej. Y, tam na nią już poluję, także nie ma co tutaj y, się przejmować, bo ta część oczywiście również się u mnie pojawi. No i jak się pojawi, no to będzie oczywiście mm, unboxing z tego. I nie wiem, czy nazwę to po prostu kolekcjonowanie Sims część pierwsza, czy, czy po prostu kolekcjonowanie Sims i potem e, przy jakimś unboxingu ją pokażę. Nie wiem, zobaczymy. Słuchajcie, jeszcze w tym tygodniu powinny być dwa unboxingi. Jeden będzie najprawdopodobniej w piątek, a drugi w sobotę, ponieważ... A zresztą to zobaczycie na, na materiale. pierwszego września oczywiście misterix, więc zapraszam bardzo serdecznie. Za dziś dziękuję i przepraszam trochę za e, jakość obrazu, no ale niestety jeszcze nie zamówiłem statywu, także tak to bywa. Jeśli chodzi o Xperię, słuchajcie, no to, no to Xperia zdechła niestety i na razie jej nie naprawiam. To znaczy, no naprawię na dniach, ale na razie no nie będzie Xperia Play. Coś za to musi być, no i będę coś nagrywał. Co? No to jeszcze zobaczymy i tyle. Dobra. Za dziś dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia w następnym unboxingu, który jeszcze w tym tygodniu. I za dziś dziękuję. Do zobaczenia. Do następnego. Cześć. Dziś, jak widzicie, mamy symulator kozy, czyli każdy beczeć może.